Wyprzedaż rocznika 2019. Nie spóźnij się. Takie ceny już się nie powtórzą. Zaprasza Opel Delta Plus. Chorzów, Aleja Wojska Polskiego 18.
Fryzjer jak święty Mikołaj, a w zasadzie dwóch barberów, którzy odwiedzili dziś zespół szpitali miejskich w Chorzowie. Strzygli dzieci, które tegorocznego Sylwestra spędzą w szpitalnym łóżku.
Twarzy, zmieniając ich wizerunek, wygląd.
Ja ogólnie gram w piłkę nożną, więc no tak wygodnie, żeby było po prostu, a też fajnie wygląda na zdjęciach, tył wygolony, więc.
Dlatego myślę, że warto robić takie rzeczy.
Pomysłów na fryzury było całkiem sporo. Dla chłopców, dziewcząt, tych młodszych i nieco starszych. Do speców od brody i nie tylko ustawiła się całkiem spora kolejka.
Myślę, że to jest fajna rozrywka, jak tak się leży w szpitalu dla takiego dziecka. Pójść chociaż wyjść z tego pokoju na tą sekundę, to już była radocha po prostu.
Taką radochę postanowili sprawić małym pacjentom barberzy z salonu Jasiński Barbershop.
Sami jesteśmy rodzicami, ja i Mateusz sami jesteśmy też, ja mam córkę, Mateusz też ma córkę i to jest taki fajny okres, bo zaraz po świętach.
W tym roku z powodów zdrowotnych Sylwestra w chorzowskim szpitalu spędzi około 30 dzieci.
Z przyczyn zdrowotnych, głównie stany zapalne, infekcje górnych dróg oddechowych, infekcje żołądkowo-jelitowe, a również na oddziale hematologii leczenie przez antybiotykoterapię muszą ci pacjenci u nas zostać.
Wizyta barberów to też jedna z form terapii, bo nie od dziś wiadomo, że najlepszym lekarstwem na wszelkie bolączki jest uśmiech na twarzy.